Dzień dobry, nazywam się Marcin Grynberg, reprezentuję Obywateli Nauki i jesteśmy sygnatariuszami Obywatelskiego Paktu na rzecz Mediów Publicznych. Ja może przeczytam po prostu nasze komentarze co do misji Narodowej i Społecznej Rady Programowej. Zapisy zawarte w projekcie poselskim ustawy o mediach narodowych, druk czterysta czterdzieści dwa, szczególnie te odnoszące się do misji publicznej, cechuje niepokojący poziom ogólności i pewne zamieszanie pojęciowe. Już w trzecim artykule pierwszego rozdziału jako jedno z zadań misji publicznej wymienione jest kultywowanie tradycji narodowej oraz wartości patriotycznych i humanistycznych. Nie jest jednak jasne, do czego konkretnie odsyłają wymienione obok wartości patriotycznych wartości humanistyczne, do którego humanizmu jest to nawiązanie. Czy chodzi o dążenie do uniwersalizmu moralnego, o podkreślenie wolności jednostki, czy o przywiązanie do racjonalizmu i krytycznego myślenia? Sfera światopo- światopoglądowa wydaje się odgrywać bardzo istotną rolę zarówno w artykule trzecim, jak i artykule dziewiątym. Jednak część pojawiających się w obu artykułach pojęć jest niejasna, jak na przykład co dokładnie rozumiane jest pod pojęciem demoralizacji, artykuł dziewiąty punkt dziesiąty, kogo obejmuje pojęcie wspólnoty, wspólnoty narodowej, artykuł dziewiąty punkt drugi i tym podobne. Drobiazgowe potraktowanie kwestii światopoglądowych rodzi pytanie o kryteria wyboru promowanych wartości i co za tym idzie wspomnianą w ustawie bezstronność. Podobna wątpliwość pojawia się przy okazji punktu trzeciego artykułu dziewiątego traktującego o wzbogacaniu świadomości historycznej i przeciwdziałaniu wypaczania obrazu historii Polski. Wyodrębnienie historii, punkt trzeci z obszaru nauki i oświaty, które wspomniane są dopiero w punkcie jedenastym, przesuwa historię w sferę światopoglądową, stawiając pod znakiem zapytania zakładany punkt odniesienia. Co jeśli nie nauka służy ich weryfikacji? Z kolei sama kwestia szerzenia nauki potraktowana jest w ustawie niezwykle zdawkowo. Wprawdzie jeden, jednym z zadań misji publicznej wymienionym w artykule trzecim punkt drugi jest, i tu cytuję, upowszechnianie dorobku polskiej i światowej nauki i twórczości artystycznej. Jednak warto zauważyć, że działalność naukowa wymieniona jest tuż obok twórczości artystycznej. Podobnie dzieje się w artykule dziewiątym punkt jedenasty, w którym obok wyżej wspomnianych pojawia się także oświata. Działalność naukowa, edukacyjna i kulturalna nie polega przecież na tym samym i wymaga różnorodnych działań. Czym innym są przecież programy edukacyjne, czym innym popularyzatorskie, czym innym kulturalne. Nie jest jasne również, w jaki sposób media narodowe zamierzają realizować wspomniany punkt jedenasty, artykuł dziewiąty, rozdział drugi, czyli służenie rozwojowi nauki, oświaty i kultury ze szczególnym uwzględnieniem polskiego dorobku intelektualnego i artystycznego, w tym popieranie rodzimej twórczości. Na czym miałaby polegać, miałyby polegać konkretne działania służące rozwojowi nauki?
W dalszej części ustawy wspomina się o powołaniu społecznych rad programowych pełniących rolę doradczą i mających na celu, jak to jest określone w towarzyszącym treści ustawy uzasadnieniu, uspołecznić proces realizowania misji publicznej przez media narodowe. Rozdział czwarty dotyczący społecznych rad programowych, a dokładnie artykuł dwudziesty dziewiąty, obok stowarzyszeń twórczych, organizacji pożytku publicznego i związków wyznaniowych wymienia między innymi środowiska naukowe jako te, które mogą zgłaszać swoich kandydatów do społecznych <clears throat> rad programowych. Jest to godne odnotowania. Niepokojące jest jednak to, że nie została określona nawet w przybliżeniu liczba członków wybieranych spośród wskazanych we wspomnianym artykule grup interesów. Konfuzję pogłębia fakt, że nie wskazano również żadnego kryterium, według którego Rada Mediów Narodowych powołuje członków rad społecznych spośród kandydatów wskazanych przez wymienione środowiska. Faktycznie więc, pomimo zróżnicowania kandydatów, na mocy obe- obecnego kształtu ustawy możliwa jest sytuacja, w której wszyscy członkowie Rady, od dziewięciu do piętnastu osób, reprezentują jedno środowisko, monopolizując w ten sposób skład Rady. Wydaje się to alarmujące i zdecydowanie sprzeczne z założonym w ustawie pluralizmem. Dziękuję bardzo.